Witam Państwa przy telefonie pan Bronisław. Pan Bronisław, który razem z Polskim Legionem Adama Słomki udał się do Lwowa, a tak naprawdę do Moskwy. Czy jest pan w tej chwili we Lwowie? Co tam robicie? Jakie realizujecie zadania?
No tak, jestem we Lwowie, a co robimy? No w tej chwili to są zadania takie logistyczne, organizujące odbiór przyszłych legionistów i już tych, którzy dojechali i zostali tutaj na Ukrainie i wykonują swoje obowiązki w zależności od tego, kto do czego jest najlepiej kwalifikowany.
No, wielu traktuje waszą wyprawę z przymrużeniem oka, ale też wiele osób w Polsce kibicuje temu pięknemu, choć nieco sentymentalnemu gestowi. Ilu was tam w tej chwili jest?
No, tak nawiążę do tego, traktując z przymrużeniem oka, może widzieli relacje, w zależności od jakich stacji były przekazywane te relacje, z jakim komentarzem. Ale muszę tutaj dodać, relacje, które z pożegnania na Oleandrach, to były, powiedzmy, to było dla mediów. W międzyczasie, w tym samym czasie, trochę wcześniej, grupa legionistów już była na dworcu i w drodze na Ukrainę. A ilu jest? Od 50 wzwyż. Może nie będę podawał konkretnych liczb, to nie jest kompania.
No to nie, nazwijmy to teraz kompanią, ale rozumiem, że niebawem będzie z tego batalion.
Powiem może tak trochę romantycznie, wiem, a romantyzmie się nie znam. Da Bóg, że i dywizja.
Daj da Bóg, że i dywizja. No, trzymamy kciuki, panie Bronisławie. No dobrze, ale proszę powiedzieć, rozumiem, że trwa tak zwana kwaterka, tak chyba moglibyśmy to nazwać. Kwaterka, przyjmowanie kolejnych zainteresowanych waszą akcją. No i co dalej? Co jest waszym celem? Ja już rozmawiałem na ten temat z Adamem Słomką, no ale jesteście już we Lwowie. Co dalej się będzie działo? Co będziecie robili?
No więc tak, no w tej chwili to tutaj prace, organizacje logistyczne. W tej chwili część osób, które dotarły do Lwowa, zajmują się szeroko rozumianym wolontariatem. Co będziemy dalej robić? No dużo, dużo też zależy, <laughs> nie wiem, jak mam rozumieć pytanie, dużo zależy od tego, od współpracy z armią ukraińską, gdzie po prostu, jakie konkretne zadania w wymiarze.
Ale rozumiem, że nie wyklucza pan działań militarnych z waszym udziałem.
Prawo polskie oficjalnie zakazuje obywatelom polskim uczestniczenia w konfliktach zbrojnych. Odpowiem w ten sposób. Nie wykluczam wszelako rozumianej pomocy w formie wolontariatu.
Rozumiem, że okoliczności nie pozwalają panu szerzej wypowiedzieć się na ten temat. No dobrze, a teraz proszę nam może powiedzieć, jak wygląda sytuacja we Lwowie. Czy jest jakieś zagrożenie? Czy słyszycie echa jakichś akcji rakietowych, jakichś działań wojennych? Jak wygląda też, jaka jest atmosfera w mieście?
Ja jestem w Lwowie. Jaka atmosfera? Jest spokojnie. No, nie widzi się tutaj żadnych takich oznak strachu, paniki, zmęczenia tak, na twarzach. Dużo, dużo jest osób, które ze wschodu uciekają, kierują się na granicę. Jest spokojnie. Na dzień dzisiejszy jest spokojnie. Nawet zbytniej nerwowości nie widać. Ukraińcy są opanowani. Dość dużo jest faktycznie, dość dużo uciekających kobiet i dzieci. Mężczyzn się naprawdę mało wśród tej grupy ludzi widzi. Także widzi się prawdziwych uchodźców. A tak dzieci się toczy.
Czy
No.
wasza obecność buduje jakiś optymizm u Ukraińców?
A tak. Tutaj jest sporo reakcji pozytywnych. Gdzieś tam idąc przez miasto, wykonując swoje obowiązki, mamy
Bo macie maciejówki, macie orły w koronie, prawda? No,
Maciejówki, może <laughs> nie wszyscy. Mamy na umundurowaniu logo Legionu Polskiego, dwujęzyczne, Legion Polski w języku polskim, za naszą i waszą wolność w języku polskim i ukraińskim. No i na pewno Państwu znane jest to logo. Zwraca to uwagę, są pozytywne naprawdę reakcje. Nawet potrafią podejść niektórzy Ukraińcy, Ukrainki, przyjrzeć się, zapytać się i tak widać z ich strony taką radość, taką, że czują się tacy
że ktoś za nimi stoi, że ktoś ich wspiera.
szczęśliwi.
To chyba jest ważne.
Tak. To jest to jedna
Czyli rozumiem, że wizerunkowo wasza akcja spełnia pewne oczekiwania, które z nią wiązaliście.
Wizerunkowo i przede wszystkim praktycznie. Tutaj te działania, które tutaj wykonujemy w tej chwili, Tak jak powiedziałem, szeroko rozumiany wolontariat, pomoc potrzebującym spełnia, jak najbardziej spełnia i jest mocno zaakcentowana.
I proszę na koniec powiedzieć, czy Ukraińcy wierzą w zwycięstwo? Ale tak naprawdę, czy są przekonani o tym, że uda się pokonać Rosjan?
No tutaj nawet się nie będę zastanawiał. Wierzą. Bezwzględnie wierzą, są realistami, wiedzą, że może być ciężko. Pamiętajmy, że teraz armia ukraińska ma do czynienia z armią barbarzyńską, która nie respektuje żadnych konwencji, żadnych praw, humanitaryzmu. Ale wierzą, wierzą. To nie <laughs> mówię w sposób jakiś propagandowy. To widać, słychać i jest to takie widoczne. Wierzą, chociaż wiedzą, że łatwo nie będzie.
Bardzo panu dziękuję. Rozmawialiśmy z panem Bronisławem, można powiedzieć polskim legionistą, który w Polskim Legionie prowadzonym przez Adama Słomkę z Konfederacji Polski Niepodległej w tej chwili przebywa we Lwowie i tam działa. Bardzo panu dziękuję.
Dziękuję bardzo.